Cześć, oto nagrywam który? osiemnasty vlogmas. Tak, wiem, że już jest po, po osiemnastym dniu i już jest dziewiętnasty grudzień, ale okres przedświąteczny, czasu brak i dlatego opóźnienie takie małe dzisiaj jest. Wprawdzie nie małe, bo jest już za dwadzieścia pierwsza w nocy. Tak. Krótko, zwięźle i na temat. Dzisiaj opowiem, że nawet w szkole ostatni tydzień widzicie, fryzjer był, a oto coś zjem jako osiemnasty grudzień. Jaki film obejrzę? Czekoladka w kształcie anioła. Dzisiaj też zrobię takie losowanie, żeby nie było. A film oglądam pod tytułem jaki? Wyjazd integracyjny. A oto co? A oto jaki napój dzisiaj reklamuję. Pepsi. Na razie, cześć.